To już druga edycja warsztatów organizowanych przez Fundację Salina Nova dotyczących rewitalizacji Centrum Bochni. W przeciwieństwie do wiosennej edycji, dzisiaj skupiliśmy się na definiowaniu pojęć podstawowych związanych z społecznym kreowaniem wizji zmiany wizerunku miasta w oparciu o jej śródmieście. Na początek oczywiście musieliśmy zdefiniować sobie śródmieście, o którym będziemy mówić, a następnie zastanawialiśmy się nad znaczeniem pojęcia potencjału, który drzemie, jest zauważony albo wręcz marnowany na terenie właśnie tego śródmieścia. Pewnym zaskoczeniem dla nas wszystkich była trudność znalezienia punktów w centrum miasta, gdzie taki potencjał został należycie wykorzystany, chociaż też pojawiła się również pokusa rozszerzenia obszaru definiowanego, aby te sukcesy wpisać do projektu.
Jest taka możliwość, że jak koncepcja nie zostanie zrobiona,
Wyniki naszych wyborów i przemyśleń w tej grze konfrontacyjnej, jak to określił prowadzący dr Piotr Langer, częściowo się pokrywały, chociaż pojawiły się opinie, w których śródmieście Bochni rozciągałoby się od dworca PKP po Nadszybie Kampi czy Uzbornię. Na tym wczesnym etapie projektu, który Fundacja Salina Nova określa jako Bochnianie współdecydują, rysuje się już powoli obraz i wizja na wygląd i funkcjonowanie Bochni w przyszłości.